T V Podkarpacie kropka P L.
Coraz więcej emocji budzi przebudowa drogi Zagórz Komańcza. Niepokoje społeczne docierają do samorządowców z terenu objętego inwestycją.
Dzieje się coraz gorzej chyba, bo rzeczywiście intensywność i wielość odcinków, które są remontowane jednocześnie, mnoży się w tej chwili i to, to powoduje określone trudności.
Są wykonywane obiekty inżynieryjne w dobrym tempie, można powiedzieć. Jest wysokie zaawansowanie. Chodzi mi konkretnie tutaj o mosty. Tak więc wykonawca bardzo dobrze się tutaj spisuje. Natomiast gorzej jest z funkcjonowaniem i z wykonywaniem prac na odcinku drogowym i na chodnikach.
Spowolnienie robót widoczne jest gołym okiem. W związku z tym zwróciliśmy się do firmy Budimex z zapytaniem o przyczyny takiego stanu rzeczy.
Od dwudziestego drugiego maja wystąpiły obfite opady deszczu. W takich warunkach, ze względu na reżim technologiczny, nie wszystkie prace mogą być wykonywane. Po ustąpieniu opadów tempo prac będzie zdecydowanie większe.
Ale czy wystarczające? To trudno powiedzieć, bo firma Budimex uskarża się na inne problemy.
W trakcie wykonywania prac konieczne okazało się również uszczegółowienie dokumentacji projektowej.
Dla właściwej realizacji inwestycji wydaje się być to niezbędne, jednak mieszkańcy gminy Zagórz, jak i Komańcza mają już dość utrudnień, które są wynikiem przebudowy drogi wojewódzkiej. W sprawę zaangażował się radny Roman Czech, który prowadzi prywatną dokumentację fotograficzną placu budowy i na tej podstawie wysnuwa swoje wnioski.
Niepotrzebnie tą drogę sfrezowano, bo dzisiaj to stoi tam woda, pootwierane studzienki, zagrożenie niebezpieczeństwa w trakcie mijania się samochodów, bo po prostu wjazd na światłach czerwonych niektórych pojazdów wymusza ciąg tego ruchu wahadłowego, wjeżdżanie na chodnik.
To najbezpieczniejsze dla ruchu pieszych nie jest. Ponadto mieszkańcy zauważyli, że na placu budowy pozostali tylko podwykonawcy. Z taką tezą nie zgadza się kierownik budowy.
Roboty drogowe i mostowe wykonuje również firma Budimex, a podwykonawca, w tym firmy z Podkarpacia, wykonują roboty branżowe, teletechniczne, wodno-kanalizacyjne, elektryczne, jak również roboty brukarskie.
Choć jak słyszymy, wszyscy pracują, to i tak tempo realizacji zadania do zadowalających raczej nie należy.
Termin, którym, na który została podpisana umowa, z tego co słyszę, na pewno nie jest realny, bo to ma być koniec września tego roku, ale z tego co się mówi, to co najmniej maj albo czerwiec przyszłego roku. I to pewnie też wersja taka dosyć optymistyczna.
I faktycznie termin realizacji na pewno się wydłuży, choć jeszcze nie wiadomo o ile, a samorządy? No cóż, rozkładają ręce.
Jako Urząd Miasta i Gminy w Zagórzu, jako gmina Zagórz, no nie mamy żadnych możliwości tutaj władczych, ponieważ no nie my jesteśmy inwestorem tego zadania.
A wykonawca póki co konkretnej daty zakończenia prac nie podaje.
Na dzień dzisiejszy jesteśmy w trakcie przygotowania aktualizacji harmonogramu robót i trudno na tym etapie ustalić realny termin zakończenia prac.
T V Podkarpacie kropka P L.